Cześć, z tej strony ja Szymon i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zrecenzujemy zestaw z Lego Harry'ego Pottera o numerze katalogowym siedem pięć dziewięć sześć sześć. Lekcje Patronus, tak to nazywam. W zestawie znajdziemy trzy figurki: Luna Lovegood, Hermione Granger i Harry'ego Pottera. Co jeszcze? Tak kartonik się prezentuje z tyłu. Dużo funkcji bawialnych to tutaj nie mamy, ale jakieś tam są. Dobrze. Tu już mam sam zestaw. Ok, nam się przewróciła yy, Luna. Instrukcja, tak wygląda instrukcja, jak instrukcja. Spis elementów, reklamy innych zestawów z tej fali, która... A i nie ma żadnych więcej reklam, ok. Dobrze, to przejdźmy do zapasówek. Pudełka video. Dobra. Y, zapasówki to tak, y, różdżki. To przede wszystkim. Tam drobnica. Jeden taki, ogień i pin. Dobrze, więc przesuńmy sam zestaw bliżej, żeby było go lepiej widać. Opa. Dobrze, więc może najpierw przejdźmy do samego, samych konstrukcji, które zawieram. Mamy tu tablicę, o taką naklejkę, jak widzicie. Mamy tutaj Cedrica oraz zdjęcie klasowe i coś tam jeszcze. Dobra. A w sumie to nie wiem, czy ciężko. Można to nazwać figurką, ale nie. Mm, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. W sensie to jest manekin, taki treningowy, ale wyleciał mi się oryginalnie tam. Zresztą tu mamy celownik namalowany. I do niego się strzela po prostu. Przejdźmy do samej konstrukcji. Sama konstrukcja jest na modularach. O, to się odczepia i można sobie doczepić z tej albo z tej strony. Ale oryginalnie no, czasami tak się może zdarzyć, że ten pin się odczepi od modulara.
O, tu powinno być oryginalnie, a nie już prawie jedną funkcję bawialną. Dobra. Zacznijmy od tej strony. Funkcję bawialną tutaj to jest przesuwanie i wchodzenie drzwiami. Tak ścianą przesuwać się da. Oraz tu mamy właśnie jakieś tam ogłoszenie. Uwaga, wystrzeliło nam. Jeszcze raz. Co zrobimy sobie? Myślałem, że lepiej to wystrzeli. Tak czy siak, o, tak z bliska to wygląda przy okazji. Dobra, jak już się bawimy, to otwieramy, wchodzimy, jesteśmy po drugiej stronie, to się zamyka i to się zamyka. Tak, tutaj z tej strony ten modular odczepimy jak możemy. Zobaczcie sobie z bliska, mamy tutaj kominek i tu właśnie, o tutaj się to naciska i to właśnie nam tu wystrzela. Bo to też jakoś super nie jest, się nie trzyma. I to było z funkcji bawialnych tego zestawu. Jeszcze tu bliska mamy. O. Czekajcie, bo się rozwaliło mi. Czy to może... O, dobra. No konstrukcja jakaś super duża nie jest, ale da się oczywiście to wszystko poszerzyć, poszerzyć i poszerzyć, aż cały Hogwarts się zbuduje. No, nie, nie jesteś na tyle, aż zostało. Dobra. Jak już omówiliśmy takie rzeczy dodatkowe, to przejdźmy do minifigurek. Minifigurek w tym zestawie mamy trzy oraz dwa zwierzątka. Musimy na nie zrobić fokusa. O, patronusy. Jeden królik Luny. I to naprawdę są piękne elementy brokatowe, specjalne zwierzęta i naprawdę jak już wyjdą to z produkcji, to naprawdę za to to się da za stówę zapłacić. Naprawdę bardzo cenny element. O, to jest jeszcze cenniejsze, bo to w ogóle zwierzę samo jest takie dziwne, nie, rzadko widziane. Jeszcze, że taka specjalna edycja Patronusa, no to wiecie. Przejdźmy do minifigurek. Mamy tu Harry'ego Pottera, który ma takiego cosia na łapie. I tym cosiem możemy strzelać. Ja tym za bardzo nie umiem strzelać, bo to mój jest drugi raz. O, strzeliło tutaj. O. To samo jeszcze mamy w łapie Hermiona.
No zobaczcie. Na fokus, bo Harry'ego nie tak do końca nie złapało. Ma krawacik z tyłu tak. Główka pierwsza tak wygląda, a druga taka bardziej wkurzona. Jak zawsze, zazwyczaj z Lego. Hermiona, różdżka pieskowa. Jak się zajmie włosem, no to ma tak wkurzoną buźkę i taką uśmiechniętą. I Luna, z której jestem najbardziej zadowolony, bo nie miałam wcześniej Luny. I zdziwiona. Bardzo ładna figurka. Dobra, przejdźmy do samej oceny zestawu. Zestawik, no mniej niż dokładnie dziewięćdziesiąt złotych katalogowo kosztuje. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I moim zdaniem to jest dla mnie, oceniam ten zestaw takie mocne siedem i pół na dziesięć. No trochę mało tej konstrukcji, ale no jakoś super rzeczy dużo nie mogliśmy też dostać. Naprawdę dla patronusów bardzo się opłaca. Też trochę piaskowych elementów się z tego wyciągnie. Ściana fajna, drzwi na pewno o te zasługują na uwagę. Więc jak mówiłem, siedem i pół na dziesięć. Też ta drobnica to są y, różdżki. Reszta. Y, I druga jest dla tego, tego manekina. Moim zdaniem jeden z opłacalniejszych zestawów, nawet jak się nie interesujecie Harrym, to możecie Potterem, to możecie to sobie na spokojnie kupić. Tym bardziej, że już wyszło z produkcji chyba, tak mi się wydaje. Ja to w Tesco kupiłem jeszcze taniej niż za dziewięćdziesiąt złotych, bo to było tam chyba minus czterdzieści procent, no to sobie odejmijcie w kalkulatorze, bo mi się nie chce liczyć. W sumie to ja miałem. Nie pamiętam, żeby miał procenty. Dobra, i chyba następna to będzie Marian, ale z Marianem to będzie ciężej, widzowie. Następująco będzie ciężko, ponieważ będę musiał zainstalować apkę i wydaje mi się, że jak wszystko to ogarnę, to jutro się uprę dopiero z tym. Trzeci film dzisiaj to jest nieźle. Pierwszy to był haul, drugi opening figurek z video, z których też jestem zadowolony i z tego zestawu jestem zadowolony. No, naprawdę, jak się nie interesujecie, ale chcecie zacząć to zbierać, to polecam od tego zestawu zacząć. Bo naprawdę, brakuje jedynie Rona i wszystko, kwita bym był. No ale wszystkiego, jak mówiłem, nie możemy dostać. Dobra, jak już bez przedłużania będziemy się kończyć i się najprawdopodobniej już jutro widzimy. Nie dzisiaj, ale to najprawdopodobniej. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!